Cześć, witajcie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku Robot X, czyli nowa gra od wydawnictwa G trzy o konstruowaniu swoich robotów. W tej grze kto pierwszy skonstruuje właśnie kompletną maszynę, ten zakończy grę i podliczymy punkty zwycięstwa. Ogólnie za skończone, skończonego robota dostaniemy dziesięć bonusowych punktów, plus podliczymy wszystkie takie gwiazdki i, i wtedy dodamy swoje punkty. Kto będzie miał ich najwięcej, oczywiście wygrywa. Gra rozpoczyna się od tego, że każdy z graczy otrzymuje po siedem takich kart części robota plus pieniędzy. One są jakby losowo przydzielane, także w różnych proporcjach możecie te karty do-, dostawać. Jak również wykładamy po jednym, te, jednej karcie bonusowej na środek stołu, które też dadzą nam kolejne punkty. W tym wypadku, jeżeli nasz robot będzie ogólnie posiadał lewą nogę, głowę i jedno z uszu, wtedy dostaniemy siedem dodatkowych punktów zwycięstwa na koniec, tak? W tym, w tym momencie, jeżeli będę miał pięć takich gwiazdek i pięć takich gwiazdek, dostanę osiem punktów, a tutaj chodzi ogólnie o ilość gwiazdek na konkretnej karcie i wtedy też bonusowe punkty. Także w swojej turze możemy albo wystawić jedną z kart na licytację, żeby próbować kup-, kupić, można powiedzieć, swoją własną kartę i wystawić ją przed siebie, albo możemy kupić jedną z kart bonusowych. Ewentualnie możemy odrzucić jedną z, ze swoich kart do banku, żeby mieć walutę na przyszłe licytacje, tak? I powiększyć swoją rękę. Ogólnie gra rozpoczyna się od tego, że mam te swoje siedem kart na ręku i dobieram zawsze na początku tury jedną losową ze stosu i to jest moja ręka jakby na początku tury. W tym momencie mówię, że chcę rozpocząć licytację te, te, tej właśnie części, tak? Czyli w tym momencie, jeżeli robot stoi do nas przodem, to byłaby lewa noga, tak? Więc zaczynamy licytację lewej nogi i inni gracze teraz mogą zadecydować, czy dają coś ponad te sto, e, które jest jakby sumą początkową każdej licytacji. Ten, ten gracz mówi, że daje dwieście, ten gracz mówi, że daje powiedzmy trzysta, ja mówię, że oferuję za, tego, za tą część czterysta, tak? Ten gracz teraz mógłby dać pięćset, ale mówi, że to jest troszkę za dużo, także ja wygrałem tą licytację za czterysta i to wygląda w taki sposób, że płacę zawsze o sto dolarów mniej, ze względu na to, że to była część przeze mnie wystawiona, płacę sto mniej, także płacę trzysta do banku, tak? W momencie, jeżeli ktoś by kupił ode mnie tą część, To połowa pieniędzy by poszła do banku, a połowa dla mnie jako taka rekompensata. A w tym wypadku ja płacę po prostu trzysta do banku i mam pierwszą wystawioną część swoją właśnie swojego robota, tak? I teraz przechodzi tura do tego gracza. Ogólnie jest też zasada, że poza tym, że dobieramy jedną kartę zawsze na początku tury, jeżeli nie mamy akurat żadnej karty na ręku, wtedy dobieramy dwie takie karty, tak? W tym momencie ten gracz, powiedzmy, zacznie od kupienia jednej z kart bonusowych. On dużo ma różowych kart na ręku, także ten bonus go interesuje. Może kupić ogólnie ten bonus za sto dolarów. Ewentualnie może dobrać trzy kolejne karty ze stosu i kolejne karty by kosztowały sto, dwieście i trzysta, tak? Ale to akurat mu pasuje, także wykłada przed siebie tą kartę i płaci jedną z części, czyli w tym wypadku, nie wiem, tą, bo ona ma mało, mało gwiazdek, tak? I to była jedna z jego możliwości. Teraz ten gracz, tak, i to oczywiście wykładamy kolejną dostępną kartę. O, to te, też jest całkiem niezła, jeżeli ktoś ma dużo, dużo żółtych czy tam pomarańczowych gwiazdek, to może tutaj dużo punktów zdobyć. Teraz ten gracz, on też jedną z drogich części tutaj wystawia. W tym momencie jest to, jeżeli robot jest przodem do nas, to nie jest lewa, czyli to jest prawa noga, tak? <laughs> Można tak powiedzieć. Nie, w sumie traktujmy to po prostu jako lewą nogę, ponieważ no, mamy tak na obrazku zaznaczone, więc to będzie lewa noga. I oczywiście daję te wyjściowe sto zawsze, sto dolarów za tą część. Zobaczcie, że ona by mi bardzo pasowała, ponieważ ja mam drugą nogę, także ja ewidentnie daję za nią powiedzmy nawet trzysta. Ten gracz oferuje czterysta, bo pasuje do jego bonusu. Ten gracz pięćset nie będzie za to dawał. Także ten gracz wygrał licytację za czterysta i w tym wypadku, tak jak wam mówiłem, to trafia do banku dwieście, a kolejne dwieście w ramach jakby jako gotówka, tak, jako dwie stówy trafia do tego gracza i będzie on mógł nimi, nimi licytować. Eee, ten gracz już nic więcej nie robi i teraz jest moja tura. Mogę albo dokupić sobie bonus, albo sprzedać jakąś kartę do banku swojego za stówkę, albo rozpocząć licytację, tak, jednej, jednej z części. Hmm, co ja bym chciał zrobić? Na pewno przydałby mi się tutaj tułów, żeby to wszystko połączyć, ale nie mam żadnego, więc w tym momencie może no, wrzucę na licytację tą rękę. Raczej nikt nie będzie chyba jej chciał, ale zobaczymy. Ja daję za nią niby sto. E, czy ten gracz ją chce? Raczej nie. Ten gracz też nie daje dwieście, także w tym momencie po prostu wystawiam tą część za darmo, tak? Bo zawsze mam zniżkę o sto, jeżeli to jest moja, moja część, a to jest moja, także za darmo ją wystawiam i na tym moja tura się kończy. E, przechodzimy do tego gracza, on pobiera kartę zawsze jedną z banku na początku tury i decyduje, co by chciał zrobić, jakby chciał kontynuować konstrukcję swojego robota. E, Wydaje mi się, że ze względu na to, że on ma mało kasy, boi się na razie wystawiać tą część, by idealnie mu tutaj pasowała. Widzicie, by miał tułów, różowe gwiazdki, już <clears throat> miałby jedną nogę i tułów, także dobry początek. Ale troszkę się boi, że ludzie go przelicytują, bo inni mają dużo pieniędzy. Ale nie, powiedzmy, że zaryzykuje. <clears throat> Także mówi, że licytuje to, oczywiście daje sto. Ten gracz no, oferuje dwieście za to. Ja dam trzysta, chociaż to, to mnie troszkę już spłucze i nie będę miał za bardzo możliwości w przyszłych licytacjach, ale daję trzysta. Ten gracz może poświęcić wszystkie swoje karty, żeby dać czterysta, ale zobaczcie, że nie będzie brał udziału w licytacjach już do, do początku swojej tury, bo nie, nie będzie miał kart na ręku. Ale daje za to czterysta. Daje czterysta, a inni gracze pasują i nie dają więcej. Także płaci czterysta, czyli wszystkie swoje karty, jakie posiada na ręku. Tylko po to, żeby do, dostać tą fajną część, która mu właśnie idealnie tutaj pasuje. Także już ma tułów, jedną nogę. I tura przychodzi do tego gracza, pobiera jedną kartę i decyduje, tak, czy, czy wystawia na licytację, czy, czy odrzuca do banku, czy kupuje może jakiś bonus, ale w tym momencie on wystawi na licytację tą nogę. I oczywiście daję za nią sto, ja mogę dać dwieście i daję, bo ona by mi tu też idealnie pasowała, także daję dwieście. Ten gracz oczywiście jest wyłączony z licytacji. Ja daję tutaj trzysta jako ten gracz. czterysta nie będę dawał, bo też bym się zablokował, także ten gracz za trzysta kupuje tą część. W pierwszej kolejności, jeżeli macie taką możliwość, to płacicie kartami z banku. I teraz mogę odrzucić jedną kartę, żeby te trzysta dopłacić. I to jest jego pierwsza część, tak? I na tym ta gra tak naprawdę polega, czyli w każdej turze zawsze dobieramy przynajmniej jedną kartę na ręku. Jeżeli nie mamy żadnych, dobieramy dwie karty. Wybieramy jedną z możliwości, czyli zakupienie bonusu, wystawienie do licytacji swojej karty, albo właśnie wrzucenie do banku kolejnych kart. I tak przebiega rozgrywka, dopóki komuś nie uda się ułożyć całego robota, z wyłączeniem uszu, tak? Uszy akurat nie są rzeczą, która, która byłaby wymagana, także musimy tylko tutaj głowę, dwie ręce, dwie nogi i tułów i to już jest skończony robot. A uszy dają tylko kolejne punkty zwycięstwa, tak? Kolejne gwiazdki, kolejne możliwości zdobywania bonusów. Także jeżeli gra Was zainteresowała, jak najbardziej jest dostępna w sklepach, jest to gra z tego roku, także jeszcze podejrzewam, że spokojnie w każdym dobrym sklepie z planszówkami ją znajdziecie. I z mojej strony to będzie wszystko, także dzięki wielkie, do następnego, hej!